W Śródmieściu Innsbrucka przy głównym deptaku jest przepiękny kościół zwany szpitalnym. Wydaje mi się, że tu kiedyś był szpital. Piękne barokowe ornamenty. Wchodzę do środka. O, wyraźnie napis jest. Szpital, Kirche West. I wchodzę do środka. Proszę popatrzeć, jaki piękny i ciekawy. Jaki piękny barok. Cudowny, piękny barok. <laughs> Ależ przepiękny barok. Szczególnie plafony na suficie. Wszędzie widnieje przepiękny plafon. Przepiękny barok. I ołtarz główny. Pan Jezus wśród mędrców, tak mi się wydaje, obok Pan Jezus na krzyżu. Piękna ambona. Wszystko bogaty barok. Ten ołtarz też ciekawy, nie wiem, co on przedstawia, ale przepiękny. Wszędzie bogate zdobienie. Przepiękny kościół. Jeszcze organy muszę. Nie ma organów, tylko są balkony. Organy są tam u góry chyba, ale nie wiem. A są balkony. No i wszędzie dużo malowideł. Przepiękny jest, warto wejść i zobaczyć ambonę.